Cztery niesamowite powody, dla których warto używać aloesu na włosach. Aloes istnieje od wieków i jest używany w wielu dziedzinach medycyny ze względu na swoje właściwości botaniczne. Jest nie tylko dobrym przeciwutleniaczem, ale ma właściwości przeciwdrobnoustrojowe, może chronić przed promieniowaniem ultrafioletowym i może łagodzić objawy depresji. Roślinę można znaleźć w kilku sektorach przemysłu jako lek ziołowy, suplement diety oraz w naszych kosmetykach i żywności. Jednak dla tych, którzy chcą używać aloesu w domu, spróbuj użyć go na włosach, ponieważ istnieje kilka korzyści, które możesz czerpać z jego używania. Usunie swędzenie. Na nieszczęście dla tych, którzy mają łupież, mają oni nieprzyjemne doświadczenie swędzącej skóry głowy. Aloes może w tym pomóc, ponieważ usuwa stan zapalny, który powoduje łupież, dzięki chłodzącej i oczyszczającej naturze żelu. Chociaż może nie być w stanie leczyć łupieżu z medycznego punktu widzenia, może być skutecznym sposobem radzenia sobie ze swędzeniem, które towarzyszy temu schorzeniu. Włosy przetłuszczające się są dokładnie oczyszczone. Aloes po nałożeniu na przetłuszczające się włosy w rzeczywistości usunie z nich dodatkowy olej. Dzięki temu Twoje włosy będą wyglądały na zdrowsze, bardziej lśniące i oczywiście mniej tłuste. Naprawi Twoje włosy. Ponieważ aloes zawiera wiele witamin takich jak A, C i E, jego stosowanie będzie faktycznie sprzyjać rozwojowi nowych komórek. Dodatkowo zawiera witaminę B dwanaście i kwas foliowy, które pomogą utrzymać włosy na głowie. Ze względu na to, że działa jako chłodziwo, aloes może być również używany do naprawy uszkodzeń słonecznych. Wspomaga wzrost włosów. Jednym z naprawdę fajnych aspektów aloesu jest fakt, że faktycznie zwiększa krążenie krwi w obszarze, na który jest nakładany. Dlatego jest często stosowany u osób, które leczą rany. Jednak po nałożeniu na skórę głowy zwiększony przepływ krwi może spowolnić wypadanie i łamliwość włosów. Chociaż aloes zwykle nie powoduje żadnych problemów zdrowotnych, ponieważ ma bardzo niewielkie skutki uboczne dla większości ludzi, zawsze zaleca się wykonanie testu płatkowego na skórze przed nałożeniem go na skórę głowy. Zapewni to, że nie jesteś uczulony na żel roślinny, ponieważ wrażliwość na żel została odnotowana u osób z delikatnymi typami skóry. Jeśli spodobał Ci się film, nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji oraz dzwoneczku.